No, jest po... No było dziesięć siedem. Także no już znacie wynik meczu. Zwycięska ekipa.
Pięknie!
O.
Ulman, to było piękne!
No, no parę razy się udało.
Ja idzie.
A co, pokaż. Owy, owy, ja wam dam takie rzeczy.
Nie?
A, a, a je.
Bolała mnie noga. Ale żeśmy dojechali, nie?
Ale wygraliśmy.
Żeby przestał boleć.
No jasne. Yy...
Teraz na pizzę czekamy.
No właśnie, teraz, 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 teraz zapisałem coś z nami. <laughs> Ja nie mogę, nie pokażę się. Nie, upe, nie upewnię czy się pokazać. Właśnie oni są głosami w tle.
Mikołaj mnie nie faulował.
Mikołaj dostał twarz właśnie pod koniec od Kamila.
Ale jak poleciał dwa metry do przodu.
<laughs> No właśnie.
Ale on, on mnie raz faulował, się ode mnie się walił, a potem nie faulował.
Masakra. O, ktoś coś napisał? Czajcie. O, a, pani Dorota zaakceptowała moje zaproszenie. Mama Sewka.
O.
<laughs> Ida, idealnie podczas vloga.
Respect level hard.
Dobra. Co mogę jeszcze powiedzieć?
Imienia mojej mamy, kurde, cię zabiję. Banuję cię.
Cicho, ja tu vloga teraz nagrywam. Później będziesz mógł gdzie obrażać.
G G easy.
Dokładnie. Można tak powiedzieć? To e, te, się, e, powiedzmy, że pięć bramek padło przez rozluźnienie głównie. Się, jak strzeliliśmy ósmą, to ja już byłem tak rozluźniony, że mi się prawie grać nie chciało. Ja mówiłem, że Marcin wszedł na bramkę, ja już sobie pobiegał w polu. Ale się nie... nie, nie... E! Nie ma! <laughs> Sebek? Tu Sebek. Jakby ktoś nie wiedział? Ej, to już jest ponad minuta nagrywania. Ej, Krystian, weźmiesz tą piłkę w końcu? Bierz piłkę. O kurde, ale było zbliżenie na twarz, sorry. No ale jest dobrze, jest dobrze.
Jest pompa.
Dobrze było.
Jest poła. Chodź, jak idziesz na odcinek?
A, dobra.
No patrz, <laughs> jest, jest Kuźlak.
Dzień dobry!
Jest największy, największy bohater jest.
Nasza cheerleaderka.
Maskotka.
Cheerleaderka, która nas rozgrzewa.
Maskoteczka.
Daj mordę.
No właśnie, on nam kibicował najbardziej.
Cheerleaderka, która nas rozgrzewała do meczu.
Dokładnie.
No.
Dosłownie.
Czy, oczywiście.
Aha, e, właśnie.
Obajtkowi dziewczynki zasponsorowałem.
E, miałeś pozdrowić e, Katarzynę Piotrowską i Zuzię Winiarską, tak.
O, właśnie, właśnie.
Aha, właśnie, właśnie, pozdrowienia dla dziewczyn, dzięki, że mi przypomniałeś. Kazał, Karolina kazała pozdrowić siebie, czyli pozdrawiam Karolinę. Po, pozdrawiam Marcina, bo tu jest.
Ja też pozdrów.
Babci Marcina, babci Marcina.
Nie o, ją też.
Ba, ba, babci Marcina pozdrawiam.
Ona tylko na to czeka.
Cicho. Pozdrawiam kto jeszcze? Pozdrawiam Zuzię.
Nie pozdrów!
Pozdrawiam Szymka, Syśka.
Moją babcię pozdrów!
Rafała pozdrów.
Pozdrawiam.
O, ten.
Pozdrawiam Rafała.
Pozdrów moją babcię!
Pozdrawiam babcię Kuźlaka. Cio Kuźlak. Chwila, dobra, jak to było? Pozdrawiam Karolinę. Po, kupuję. Czemu tu pozdrowienia robię? Pozdrawiam Karolinę, pozdrawiam Zuzię. Pozdrawiam Gabrysię. Pozdrawiam yy, Magdę.
Nie.
Pozdrawiam... Ale kazały to to pozdrowię. Pozdrawiam, kto tam jeszcze był, poczekajcie.
A Katarzynę?
Pozdrowię.
No, poz- pozdrawiam też Ka- Kasię.
Drugie sesji się rozpuściliśmy.
Pozdrawiam, może kto, kto tam jeszcze był?
Dobra.
Zuzię.
I co dziewczyny z Jasienicy i kto wygrał, nuby?
Pozdrawiam Weronikę, też kazałem pozdrowić.
Ale, ale chłopacy honorowi.
No właśnie, ale chłopaki ze Śnicy honorowi.
Nie, Jakubiak nie.
Ale Oskar, bo, Oskar bo Jakubek powiedział, że ten pierwszy się liczył i ma i jest remis.
Czemu Jakubek nie? O! No właśnie.
A ten pierwszy był za bek.
<laughs> Ten pierwszy był dawek, dokładnie. Yy, ale w drugi w tym na całe boisko wygraliśmy.
Bo nie było boiska.
Że jest, jeszcze ma być rewanż, prawda, za tydzień?
O nie, kurwa!
Gdzie kurde? Na gasfalcie? No gdzie?
No.
Na, bar na parkingu.
Na par na możemy jeszcze korki grać.
Ale nie u nas, u nas.
Gdzie na parkingu mam?
Nie, bo, nie, bo oni, <laughs> oni się chcą zrewanżować ogólnie, nie?
Ej, ten.
Ja myślałam,
Ale boję się, że oni jeszcze bardziej w dupę dostaną.
Ja myślałam, nie, bo to jest inny, to jest
Nie.
Nie, bo ja wtedy...
inny.
Ja nie będzie, nie, pod, pod koniec się na full skupiłem dopiero.
Bardziej się już nie da. No, i dobrze było.
No, jak było chyba osiem dwa, sto osób się wydaje, dobrze mówię?
Eee,
Wtedy, wtedy nam pięć bramek wpierdolili.
osiem, a nie było osiem. No, coś takiego było.
No osiem dwa było, potem się rozluźniłem tak całkowicie i nam mi pięć bramek wpierdolili. Nie, jedno Marcinowi, przepraszam bardzo. Mi cztery, jedno Marcinowi. Yy, a potem tam jeszcze dwie od nas zostali, także.
Ale było dziesięć sześć.
Tak?
dziesięć siedem.
No to dobrze mówię. Dwie, a wtedy nam pięć pierdolili. No to dobrze, umiem matematykę. Dochodzimy do sklepu, zaraz będziemy kupować.
Ale za bardzo, za bardzo.
Ej ty, gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
Właśnie, gdzie jest reszta?
Grzebek.
A idą, idą, idą.
Tam zostali.
Ale potem, potem się za bardzo rozpuścili.
Ale, ale jest!
Biegną! Biegną!
O, karetka!
Podle... Karetka jedzie, rzeczywiście.
Bo ja się nie chcę. Dostali, dostali tak w dupę, że i tak miałam wolę.
Po, po Mikołaja może jadą. A przecież mówiłem! Mówię, dzwońcie po policję, był gwałt na Orliku na Bysinie.
Oni się, ale tam... Tam jechał żółty płat.
A to mnie nie słuchali.
Ej, tego pojechali, bo go tak pobili.
Nie zdziwiłbym się szczerze.
Nagrywasz?
Siebie nagrywam.
Paweł, Paweł, wyłącz na chwilę, bo jesteśmy w sklepie.
A, Krystian tam był. Już, już.
Wyłącz na chwilę.
Ja to pewnie zrenderuję. Także no, cześć na razie. Siema, wróciłem do domu przed chwilą, no bo nie było kiedy za bardzo świętowaliśmy. Także no. Mam nadzieję, że nie będzie widać, co tutaj mam. Yy, zmęczony trochę jestem. Odwaliłem trochę roboty, chłopaki mam nadzieję, że to przyznadzą, przyznają w szkole. Farę też zrąbałem, ale naprawiłem. A przy parę nawet nie miałem za, za dużych szans, tak się to będzie lepiej widać. I o, pozdrowienia tam, nie pozdrowienia, zapomniałem chyba pozdrowić Amelki, więc pozdrawiam. I Klaudię, o, też pozdrawiam, bo z tego co pamiętam nie, z tego co mi się wydaje, nie pozdrawiam, o. No to na przykład dłużej niż dwie minuty to raczej nie będzie trwało. Jak tylko dogrywam do końca. I, i co wam mogę powiedzieć, no. Ja się cieszę.
Chłopaki ujechali. Już trochę czasu temu w sumie, no ale pojechali. Chcieliśmy skończyć wcześniej, bo jak musiał iść, no to poszedłem ja z nimi, z Krystyną. Kurde, włosy mi się rozwaliły w sumie. Już trochę czasu temu, to jeszcze podczas meczu. Yy. No ale fajnie, z kamieniem <laughs> nagrać, ale, ale jednak się nie powiodło. Trudno. C S a może nagram z Sokołem, o. Z Sokołem może nagram C S a dzisiaj. Yy, tylko mi się O B S ściągnie do końca. I chyba tyle. Także no. Spróbuję jeszcze dzisiaj coś rzucić, no nie. Trzymajcie się. Cześć.